Ptaki latają nad miastem, kiedy walczymy z czasem. Masz czyste sumienie, to pierwszy złap za kamień. Oboje wiemy, że twoja dusza jest niespokojna, tak jakbyś wiedział, że za zakrętem czeka wojna. Strasznie drażni mnie tego miasta harmider. Na domiar złego w telefonie walczę z androidem. Auta przejeżdżają, ludzie w nich dziwnie na mnie patrzą, tak jakby już dawno opuściła mnie boska opatrzność. Zamiast aureoli pojawiają się rogi. I wcale nie chodzi o to, że zostałem zdradzony. Sens jest głębszy niż jakaś flaszka robiona we dwóch. Na ulicach nie ma miłości, czujesz jej smród. Ludzie żyją tutaj jak jakieś pierdolone roboty. Porozmawiaj z nimi, to usłyszysz same głupoty. Nie chcę być taki sami, nie chcę żyć jak oni. W ten sposób nie chcę przeżywać pierdolonej agonii. Chcę spełniać marzenia, a przede wszystkim je mieć. Chyba nikt kurwa nie chce być traktowany jak śmieć. Nie jestem materialistą, ale chcę dobra materialne, chociaż moje decyzje często bywają fatalne. Chcę spełniać marzenia, przede wszystkim je mieć. Chyba nikt kurwa nie chce być traktowany jak śmieć. Nie jestem materialistą, ale chcę dobra materialne, chociaż moje decyzje często bywają fatalne. Trajektoria lotu prowadzi mnie prosto do nieba, kiedy moją głowę męczy kolejny dylemat. Otwieram swoje skrzydła jak pierdolony orzeł. Żeglugi po niebie to jestem wirtuozem. Zabiorę cię na spacer po miejscach, których nie znasz. Nie widziałeś ich nigdy nawet na żadnych zdjęciach. Budzą większy strach niż perspektywa końca świata. Nasza przyszłość jest jakaś bublowata. Nie na darmo człowiek nosi w sobie to zło. Przecież dla hajsu pierwszy złapałbyś za broń. Ludzie sami siebie chętnie wrzucają na te miny. Potem widzisz, jak dobierają współczucia miny. Chcę spełniać marzenia, przede wszystkim je mieć. Chyba nikt kurwa nie chce być traktowany jak śmieć. Nie jestem materialistą, ale chcę dobra materialne, chociaż moje decyzje często bywają fatalne. Chcę spełniać marzenia, przede wszystkim je mieć. Chyba nikt kurwa nie chce być traktowany jak śmieć. Nie jestem materialistą, ale chcę dobra materialne, chociaż moje decyzje często bywają fatalne.